Nie chodzi o scrollowanie świata. Chodzi o to, by wziąć go w swoje ręce. Nie chodzi o przymus pokazywania się innym. Chodzi o zobaczenie, jak kolorowe może być życie. Nie chodzi o bierne przytakiwanie rzeczywistości, kiedy można tworzyć ją samemu. Nie chodzi o pozorne towarzystwo. Chodzi o wspólne odkrywanie. Nie chodzi o to, by wiedzieć lepiej. Chodzi o to, by wspólnie poznawać. Nie chodzi o to, by ich poprawiać. Chodzi o zaufanie, że sobie poradzą. Nie chodzi o to, by prowadzić ich za rękę. Chodzi o to, by być blisko, gdy znajdują swoją drogę.